Jezu, skarbie mój i wszystko moje, przeszłe grzechy moje czynią mnie niegodnym tego, abym Cię mógł pokochać. Lecz Ty, o Boże mój, przez zasługi męki Twojej, uczyń mnie godnym Twojej przeczystej miłości. Spraw, abym Cię kochał nad wszystko i żebym z całego serca mojego żałował, żem Tobą niegdyś pogardził i grzechem wydalił Cię z duszy mojej. Teraz kocham Cię więcej jak siebie samego. Kocham Cię z całego serca mojego, o dobro nieskończone. Kocham Cię. Raz jeszcze niech to powtórzę. Kocham Cię i jedynym pragnieniem moim jest kochać Cię miłością doskonałą, a jedyną obawą być Twej miłości pozbawionym. O boski mój Odkupicielu, daj mi poznać, czym Ty jesteś i czym miłość, którąś mi okazał dla zniewolenia mnie do miłowania Ciebie. Nie dopuszczaj już odtąd, abym się odpłacał niewdzięcznością za tyle dobrodziejstw. Dość tego, jakim przedtem byłem. Już nigdy Cię nie odstąpię. Co mi tylko pozostaje życia, chcę je obrócić na miłowanie Cię i na przypodobanie się Tobie. Jezu, miłości moja, wspieraj mnie, wspieraj nędznego grzesznika, pragnącego Cię kochać i być Twoim na zawsze. O Maryjo, nadziejo moja, Syn Twój zawsze gotów Cię wysłuchać. Proś Go za mną i wyjednaj mi łaskę kochania Go miłością najczystszą i najdoskonalszą.